Proszę Państwa, chciałbym teraz zaprosić Państwa do elitarnej grupy firm ceniących sobie ponad wszystko jakość. Ceniących ponad wszystko jakość. Takich firm z całą pewnością, mogę to z przekonaniem powiedzieć, na dzień dzisiejszy jest przynajmniej 309, bo tyle też firm wykorzystuje na dzień dzisiejszy program Wirtualny Audytor, który jako podstawowy cel i podstawowe jego zadanie stawia sobie utrzymanie najwyższej możliwej jakości przez 24 godziny na dobę, przez 7 dni w tygodniu w każdej firmie transportowej, w której jest wykorzystywany. Co do zasady, bardzo wiele firm transportowych chciałaby utrzymać jakość. Ale chcieć to jeszcze wcale nie znaczy móc. Chcieć to wcale nie znaczy potrafić. Co do zasady trzeba powiedzieć, że firmy transportowe w celu utrzymania jakości wykorzystują szkolenia. Inne w celu utrzymania jakości wykorzystują audyty prawne, takie jakich wykonałem na dzień dzisiejszy w firmach transportowych około 220. Ale proszę Państwa, jest jeszcze inna droga, a mianowicie poprzez wykorzystanie programu Wirtualny Audytor. Ma ona takie zalety, że oprócz utrzymania wysokiego poziomu jakości, niewspółmiernie wyższego od szkolenia oraz porównywalnego do audytu prawnego, daje dodatkowe korzyści w postaci wykonywania dokumentacji praktycznie bez udziału pracowników, co nawiasem mówiąc jest właśnie gwarancją jakości. Daje możliwość wdrażania procedur W zasadzie znów bez woli i udziału pracowników. Może nawet nie tyle bez ich udziału, co troszkę obok nich, troszkę poza nimi, co jest gwarancją, nawiasem mówiąc, utrzymania tego właśnie poziomu. Daje możliwość monitorowania na odległość, niezależnie od tego, w którym miejscu w kraju lub na świecie się znajdujemy, poziomu jakości wykonywanej pracy przez naszych pracowników z dowolnego miejsca na świecie. Czyli można powiedzieć monitoring w firmie transportowej. O ile, proszę Państwa, jakość do 4 grudnia, a w zasadzie do 1 stycznia 2012 roku nie miała większego znaczenia. Miała, owszem, ale było to znaczenie troszkę iluzoryczne. Zawsze odpowiedzialność w wysokości 30 tysięcy złotych ponosił wyłącznie właściciel firmy transportowej. I było to górne i w zasadzie jedyne poza możliwością utraty licencji transportowej, jedyna sankcja poza utratą licencji transportowej. Jedyny argument dla utrzymania wysokiego poziomu bezpieczeństwa w firmie transportowej. Otóż od 4 grudnia podstawową sankcją dla firmy transportowej, jak wiemy, jest możliwość utrata certyfikatu kompetencji zawodowych. Natomiast od 1 stycznia 2012 roku podstawową sankcją jest możliwość nałożenia kary grzywny na pracownika za wykroczenia, których się dopuścił w ramach funkcjonowania firmy transportowej. W związku z powyższym jakość stała się wartością nie tylko dla właściciela firmy transportowej, ale również dla posiadacza certyfikatu, czyli osoby zarządzającej stricte transportem firmy transportowej, jak również dla szeregowych pracowników. I do utrzymania tej bardzo wysokiej, oby jak najwyższej jakości Państwa serdecznie zachęcam przy wykorzystaniu naszego programu Wirtualny Audytor.